Hej, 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 cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Felicjan, no i oczywiście kolejny odcinek serii Wiedźmina drugiego. Znalazłem tutaj naszego mocarnego Numę.
Zgubiłeś tu co?
No oczywiście, chcę się spróbować na rękę.
Ty jesteś mocarny Numa?
Kto pyta?
Ktoś, kto chce sprawdzić, czy dali ci dobre przezwisko.
To przyjdź do cyrku i zobacz, jak rozpierdalam łańcuchy, co mnie nimi owijają.
W gębie to jesteś mocny.
No to wkurwiłeś mocarnego Numę. Wykładaj forsę i dawaj łapsko.
A dużo tej... Łocie panie, o, tu można zarobić.
Zawsze byłem ciekawski.
Ale to nie wiem, czy mi się uda za pierwszym razem. Ocie kurde, ocie kurde. Oczywiście jesteś mocny. Widzicie, gdzie ten pasek od razu leci? Nie no, kozak jest naprawdę przewybornie kozacki.
Mówią.
Oszukujesz?
Angrat uprzedzał, że jesteś oszustem.
A co ta najemna dziwka może wiedzieć o mocarnym Numie?
Najemne dziwki najlepiej znają takich jak ty. Taką siłę można mieć tylko po eliksirze.
O, dokładnie.
Chędosz się. Sam jesteś napakowany eliksirami jak gówno muchami.
Do pojedynku stanąłem czysty, a ty naciągasz ludzi. Powinni cię nazwać kłamliwy Numa.
O.
Powiedz jeszcze jedno słowo, a wepchnę ci je do gardła, tak że ci dupą wyjdzie.
Dawaj. Nie zdążysz.
Nie zdążysz. Bez głowy traci się koordynację ruchów.
I po co te nerwy? Nie muszę wciągać żadnych wspomagaczy. Bez nich też nie dają mi rady.
Nie ma mocnych. No zapiszmy, no.
Zgubiłeś.
Chcę się spróbować na rękę.
Chciałem zarobić parę orenów.
Z mocarnym Numą możesz je tylko stracić.
Kradniesz?
Nie muszę. Rozpierdalam wszystkich na rękę. Chcesz się przekonać?
Zmierzmy się. Zobaczmy, czy tym razem
Zawsze.
też będzie taki mocny. O, widzicie, już nie jest taki mocny. A? A. I co tam, kolego? No i co tam? Teraz już nie jesteś taki cwany.
Na cycki Melitele nikt mnie jeszcze nie pokonał.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
Dam ci coś, żebyś nie rozpowiadał, żeś pokonał mocarnego Numę. Jak się dowiedzą, żem przegrał, wyrzucą mnie z cyrku. Mocarny Numa musi być niezwyciężony. Przyjmij to ode mnie i nie kłap dziobem.
Dzięki.
Co tam żeś dał? Solidne, długie rękawice.
Solidne długie rękawice, tak? Temerski Order Zasłużonych. Żywotność 50. Zbroja plus 3. Nie, no to zostańmy przy tej zbroi, ale zaraz. Przecież przy takim... To jest jakieś inne trofeum wezmę. Zbroi trochę mało. Trofea. Trofeum. Wrażenia. Skaczerba sobie wezmę. No. A nie, dobra. O, no jest, trofeum. Zbroja plus 8. Znajdź magiczne pieczęcie. Cóż, kolejna pieczęć. Znajduje się w tych regionach. Trzeba się jakoś tutaj dostać. Tylko teraz jeszcze nie wiem jak. Jak ja tam dojdę, ale muszę się tu dostać. O, może tak.
Jak zwykle nic ciekawego.
Nie zapłacicie za to głowami.
Mam nadzieję, że w dobrą stronę idę. A może nie. Muszę się tu jakoś dostać, no. To jest przejście na dół. O. Drzwi zamknięte. No świetnie, po prostu przecudnie.
Tak jest, panie. Jeśli mysz się prześlizgnie, zapłacicie za to głowami.
Też zamknięte. I jak ja mam się przebić zatem tamte regiony, co? Żeby nie było. O, zaraz, tu jest jakieś zejście na dół przecież. Kanały pod Blok Młyn, o. Vernon Roche.
Możemy ruszać?
Jeszcze nie.
Nie.
Ja chcę gargulców się pozbyć. Idę teraz w te regiony.
Wiedźmin.
Chyba to nie tu.
Zawalcie wieżę! Rozbijcie szklane!
Dobra, hej, sorry, wywaliło mnie tutaj na chwilę, ale już jestem z powrotem. Spróbujemy zabić pieprzonego golema, którego tutaj napotkałem, zanim jeszcze mnie gra wywaliła. O ty kurna, co ty mnie tak bije? Nie ma, masz tu cieciu. Chodź, chodź, chodź. Ła, no ty leszu jebany. Za co ty mnie tak bijesz?
No nie wierzę. Po prostu... Nie, no kurwa, jebana kolumna. Rybana kolumna, ja po prostu w to, kurwa, nie wierzę. Dlaczego? Dlaczego? Pytanie jeszcze raz. Dlaczego? Dlaczego ja muszę cierpieć takie katusze? Dlaczegoż tak się nade mną twórcy spastwili, postanowili wsadzić tam golema? Ja tego... O ty kur... No nie, ej! Won! Won! Ła! Wypad! Mam nadzieję, że tutaj już nie wejdziesz. Tak, tutaj już nie wejdzie. Widzicie, aż się wrócił. Może warto było go powkurzać, może warto było nawet zapisać grę w tym momencie. Nie można zapisać stanu gry w tym momencie, no jak to nie można? No, nie dobijajcie mnie nawet. Dobra, stan gry został zapisany. Masz. O, już mnie ktoś do gry zaprasza, ale niestety w tej chwili nie jestem w stanie... Nie mogłeś zaatakować szarżą. No ej! Co on jest taki kurna szeroki? Dlaczego on jest aż taki szeroki? No dlaczego? Co on się kurna nawpierdalał gumi jagód czy czegoś? Że taki szeroki się... Nie, to nie gumi jagód, to czegoś innego, wróć. Jaki gumi jagód, ale się czegoś nawpieprzał, bo kurwa... Albo białka, o! Białka się nawpierdalał kilogramami i teraz kurwa szpanuje. Może go w końcu zabijemy. Masz tu No on jeszcze jest w pełni wyleczony w tej chwili. Nie, no bez przesadyzmu. No kurwa, no nie. Chodź. O tak. No i się umarło. Ucieknijmy, bo to może zaraz wybuchnąć. To się tylko rozpada, no to pół biedy. Dobra, lecim. Zbierz tutaj, co z niego masz i zgaśmy właśnie przy okazji ten znak. A teraz może ten, ten i na końcu ten. No i to nie jest niestety tak. No to zgaśmy po kolei. Mamy tylko 16 kombinacji, więc wiecie. Więc nie jest ich aż tak dużo. Zaraz wykonamy drugą, więc zostanie ich nam tylko 14. O proszę bardzo, przy okazji się udało. Rękawice starszej krwi. Czy coś tutaj jeszcze? Chyba nie. Możemy stąd wyjść.
Udało się zrobić zlecenie na gargulce. Jestem z siebie zadowolony. Udało nam się zrobić rzecz, której wcześniej... którą chciałem właśnie zrobić z wami, tak? Żeby tutaj dzienniczek, wiecie, nie zalegał, bo ja nie lubię czegoś takiego jak w dzienniczku zalegają nam jakieś misje, bo to nie jest po prostu fajne. Jesteśmy tutaj na skrótach trochę.
Królobójca.
Jaki królobójca, ja ci zara dam, kurna. Od królobójców mnie wyzywać. Już kurna, sapie coś tam. Gdzie ten... A, tutaj jest ten gościu z
Nie podobasz mi się.
Banart. Ale jeszcze tutaj szukam tego kupca, który miałby nam tutaj odpalić
Nie kręć się tu.
Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
zadanie, które nam pozwoli z kolei... Szukam informacji o dzikim gonie.
Zbieram informacje na temat dzikiego gonu. Pomożesz mi?
Dziki gon, pędzący po niebie orszak upiorów dosiadających szkielety koni. Jego istnienie nie zostało dotychczas potwierdzone, jednakowoż nikt nie jest w stanie temu zaprzeczyć.
Jednakowoż?
No tak, tyle przynajmniej zapamiętałam z wykładów.
Cudnie. Czyli jesteś po prostu zwykłą studentką.
Powodzenia, Wiedźminie.
To tak jak ja.
Wpadnij jeszcze kiedyś na partyjkę.
Chętnie cię poklepię.
Biały wilk.
Dobra, gościu. Wybiję gargulców.
Pozbyłem się gargulców.
Doskonale. Wreszcie będzie można zbadać niedostępne dzielnice. Oto twoja nagroda.
Dzięki ci, o panie, 200 oreńców. Pest Control, właśnie na tego achievementa czekałem, żeby sobie go zrobić. Zlecenie na gargulce ukończone powodzeniem.
Nie mogę. Nie podobasz mi się.
Ty też.
Nie kręć się tu.
Mam jednego składnika, no chciałbym wykonać to zadanie, a niestety nie jestem w stanie, bo poszukujemy coś z Nekera wojownika. Ale niestety widzę, że pan, panie koleżko, nic tu po tobie. Schowaj broń, zanim zareagują strażnicy. Nie da się tego tutaj niestety wysadzić. Dobra, no to gdzie mogą być ci pieprzeni handlarze, nasi starzy znajomi, których powinniśmy tutaj
Oj, piękne dziś.
spotkać. W końcu mamy edycję rozszerzoną, więc to powinno tutaj nam no zadziałać, tak?
Kłaniam się.
Nie jest tak, że edycji rozszerzonej nie mam, przecież zakupiłem ją w wersji Steamowej, to tam chyba nawet nie sprzedałem już innej niż rozszerzonej.
No da.
Więc to jest trochę dziwne. Zywik.
Czego chcesz?
Nie siedzi.
Tego nie chciałem akurat. Ale ty byś mógł coś wiedzieć o tych handlarzach.
Przestańcie sączyć jad w uszy władcy.
Cholera.
Nie jest jeszcze za późno.
No dobra. Sorry, już jestem z powrotem. No cóż, mam edycję rozszerzoną, tak jak już wspominałem, ale prawdopodobnie coś się zrypało. Po prostu z tym rozszerzeniem pewnej kwestii.
Witam.
No widzicie, że tutaj niczego po prostu no nie ma, no. Widzicie, że nic nie widzę, no. Trochę szkoda, ale no cóż, zostaje nam tylko udać się w imię Temerii. Tam dokładnie ruszamy. W imię Temerii, albo tutaj na dół możemy iść. Z tego co widzę.
Ech, wojacy, umylibyście się czasem.
I sprawdźmy, co to tutaj nam da. Czy to będzie w tą stronę? Nie, no w tą stronę się udamy od razu.
Jak zwykle, mistrzu.
Tutaj do tego
Mysz się prześlizgnie, zapłacicie za to głowami. Kogoż to ja widzę?
Shilarda.
Wiedźmin.
Witaj.
Nasze drogi często się krzyżują.
No bardzo.
Zbyt często.
Czego tu szukasz?
Ciebie. Wiem, że masz Triss.
Triss Merigold.
Czarodziejka w nilfgaardzkim obozie? Fisstech wypalił ci rozum.
W życiu. Aha, proszę bardzo.
Opuść to, synku.
Ładnie ich tutaj.
Masz tupet, Geralt.
Ładnie ich tutaj załatwił. Ładnie.
Idziemy.
No to dawaj, ciśniemy, ciśniemy, stary. Ciśnijmy.
Jeden fałszywy ruch i wasz ambasador już nigdy nie ujrzy słońca Nilfgaardu.
Żebym cię ciachnął tego z przodu.
Moi ludzie nie wypuszczą cię stąd żywego.
Jesteś tego pewien?
Chyba tylko to poprosisz, pośle. A wierzę, że poprosisz.
Renuald Ep Madsen otrzymał rozkazy od samego cesarza. Prędzej umrze, niż wydać Merigold.
Tak, jesteś tego pewien?
Z drogi wszyscy, albo starzec zginie!
Umrze.
Ani kroku!
Bo co?
Nie żartuję!
Dawaj.
Wiem doskonale. Nie wahaj się. Zabij go, bo my się stąd nie ruszymy.
Renuald!
Ten, kto przyniesie mi głowę Wiedźmina, dostanie order zasługi.
Ale jak to? Przecież Renuald, co ty gadasz?
Ale ambasador Fitz-Oesterlen. Wasza ekscelencjo, rozkazy ze stolicy.
Aha. Widzicie, oni się nie liczą z ludźmi.
No to teraz was wszystkich pozabiję.
Po prostu...
Na co czekacie? Brać go!
Oni się nie liczą z ludźmi, bo to jest taka Rosja, typowa Rosja, nie? Naszych czasów. Że... Nie liczą się ludzie, bo ich jest na tyle dużo, że im tego nie szkoda, nie? Cesarstwo, takie typowe cesarstwo. Cesarstwo Nilfgaardu.
Dlatego, że cesarstwo jest takie wielkie, to zazwyczaj wiecie. Nie ma problemu potem. Nie ma potem z ludźmi problemu, tak czy siak. Masz, kurwa. O, nawet tego drugiego z tarczą trafiłem. O, ładnie, ładnie. Tarczowników zwykłych. Dawać tu Yrden. Tego zaraz położę. O, wow. Tutaj zrobimy drugą pułapkę. Sorry, że tak głośno chyba teraz powiedziałem nawet. Za blisko miałem mikrofon. Dobra, i zabity. Teraz został nam jeden tarczownik. Zapraszam go również tutaj do baletów. No i również został no, położony po prostu na łopatki. List do Rywina Osterlina cesarza, drugi Fica Osterlina. Zobaczmy, co jest w tym liście napisane. Do rąk własnych jego cesarskiej mości cesarza Nilfgaardu Mira van Vesemira, wasza cesarska mość. Po wicedziu Foltesta niech mu ziemia lekko będzie, zgodnie z planem odwiedzenia Henselta podkładam mu ofiarę waszej cesarskiej mości. Skrócony to naród, król niepewny, szlachta dzika, sympatia zmienia się z nastrojem, raz po raz rozrywki z nimi to żadna polityka. Renual, również Sarka barbarzyński północ. Ośmielam się wątpić, co przyniesie go tutaj, byłoby dobrym pomysłem. Wasza cesarska mość wie, że nie ufam temu człowiekowi i podejrzewam, że coś przede mną ukrywa. Sługa waszej cesarskiej mości, Shilard. No cóż.
Brama zamknięta. Musi być inna droga.
Dobra, przejdziemy sobie naokoło. Tutaj oręce, no pewnie, że zbieraj, kurde, potrzebujemy ich aż 10 tysięcy, więc warto to wszystko sobie gdzieś tam mieć na uwadze. 10 tysięcy to nie przelewki. Za Nilfgaard to wy dobrze dosyć giniecie, powiem wam szczerze. Jesteście zwykłymi pionkami tylko, które czekają na zbicie przez króla. Króla, no może nie, ale jakiegoś gońca bardziej, o. Jakoś się taką nomenklaturę szachową użyło. Że tak powiem. Dobra, czy tutaj jeszcze coś ciekawego? Chyba nie. Srebrny pierścień. Spróbujmy zatem zejść sobie na piętro niżej. Po prostu zeskoczyć perfidnie. O, tu już jakaś ekipa na mnie czeka. Co nie?
Naprawdę myślałeś, że możesz tu sobie po prostu wejść?
Zapiszmy.
Dajcie cesarzowi powód do dumy!
No pewnie.
Zabić go!
W życiu. Ła, kurwa, jak oni napierdalają. I ja mam i tak sobie kulturalnie zabić, tak? Dostał. Dostał. No ej! Dobiłem, ale mam już tyle zdrowia, że... No właśnie. Tego zdrowia mam po prostu za mało. I to nie fair jest. Zbyt nie fair. Żeby walczyć z takimi leszczymi. O, wyłączyła mi się gra. Świetnie. No po prostu... No po prostu no nie. Po prostu no nie. Dlaczego gra wyłącza się akurat w takim momencie?
Naprawdę myślałeś, że możesz tu sobie po prostu wejść?
A co, nie?
Dajcie cesarzowi powód do dumy! Zabić go!
O, podpaliłem jednego. Jeden zabity. Drugi zabity. Ła. Czemu nazywasz mnie Nordlingiem? Aha, bo oni chyba wszystkich tak z północy nazywają. Ludzi w północy tak ogólnie chyba nazywają. Nie, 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 kolego.
Szeregi cesarskiej armii są niezliczone.
Aha, i kolejnych czterech mi przysyłasz. Nie, no świetnie. Ja tu już mniej niż połowa zdrowia, jeszcze nie mogłem trafić. Ła. Ty mi tutaj takie przysyłasz gromady ludzi, a ja tu mam się z wszystkimi bić. Jasne, jasne. Dobra, wiecie co? By nie przedłużać tego odcinka, bo to pewnie będzie trochę trwało, zanim ich pokonam. Zobaczymy się w kolejnym. Mam nadzieję, że już odcinku niedługo. I tam pokonam po prostu tych drabów, więc na razie.